Dobra, tu się nagrywa. Nagrywa się.
Nagrywa się, czeka jeszcze tu.
I patrz, nagle jesteśmy jaśniejsze.
No bo jest ostrość na nas.
O. Cześć kochani, witam was w... Nie witam... Jeszcze raz. Cześć! <laughs> Witajcie kochani w filmiku o quizach książkowych razem z Martyną. Gościmy tutaj dzisiaj.
Subujcie Poliplot. <laughs>
<laughs> Hej, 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 hej.
No co, no jestem tu, tak?
A ty nie jesteś malutki.
Kiedy pan ostatni raz książkę przeczytał? Dzieci z Bullerbyn czy Akademia Pana Kleksa?
Nawet nie.
A, chciałem ci ciastko dać, nie?
Który z bliźniaków Weasley zginął podczas drugiej bitwy o Hogwart? Ej, wiesz co się muszę ten przyznać?
Która była druga bitwa o Hogwart? Pierwsza była w piątej części.
Nie czytałam. Nie czytałam Harry'ego Pottera.
Z filmu powinnaś wiedzieć.
No to ten. To film tak. Było coś, ale co tam później?
Nie wiem, chyba Fred, ale ręki sobie nie dam obciąć.
Też mi się wydaje, że Fred.
Ręki sobie nie dam obciąć.
O! To już jest wiadomo, może dobrze. Dobra. Kto po rebelii w Panem objął stanowisko prezydenta w przedwczesnych wyborach? Ten.
Coin.
Mhm. Ha?
Paylor? Kto to Paylor?
Nie, też nie wiem. <laughs> Kto napisał serial o Percym Jacksonie?
Wiesz?
Na pewno nie Stephanie, tak mi się wydaje.
No nie, ona Zmierzch napisała.
No. Ten mi gościu nic nie mówi. Ona mi coś mówi, ale ten...
Igrzyska Śmierci.
Dobra. <laughs> Ale ja nie czytam po autorach aż tak.
Tyle czyta. Rick Riordan napisał Percy Jacksona.
Okej, dobra, to wiadomo. Co według Augustusa było metaforą śmierci? A, niezapalony papieros. Tyle wiem, tyle wiem.
Tak.
Kto zabił Smauga?
<clears throat> Bilbo, nie?
Bilbo.
A nie czytałam.
Nie?
Nie czytałam tego, nie czytałam. Ja nie widziałam ostatniej części Hobbita, nie czytałam, jeszcze nie skończyłam czytać ten.
Ja oglądałam film. Czego najbardziej boi się Jace z Darów Anioła? Cichych Braci.
Nie wiem.
Ja oglądałam film, czy tam serial, ale cichy... Nie? Co proszę?
Kaczek? <laughs> Dobrze wiem, nie, ja nie czytałam Darów Anioła, więc nie wiem.
Ale w sumie to było tak głupie pytanie, że aż chciałam dać te kaczki, ale nie no, wydawało mi się... No dobra.
<laughs>
Jak nazywała się czwórka rodzeństwa, która uratowała Narnię przed białym czarodziejem? Piotr, Zuzanna, Edmund.
Edmund i Łucja. Ja tego nie czytałam.
Ty, ale nie. Nie, Eustachy to nie był.
Nie, o, takie były imiona.
Tu, ale P, P, S, P, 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 S.
O, chyba ten. Chyba to pierwsze. No.
No dobrze, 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 to dobrze chciałam zaznaczyć.
To był dobry strzał.
Jesteś psychopatą, wolę określenie człowiek z wyobraźnią. Z jakiej książki to cytat?
Albo szeptem, albo dotyk Julii.
Albo Dotyk Julii, ja tak samo. Ostatnio to czytałam tą książkę, w której to było, po raz 48.
Albo szeptem, albo... A ja chciałam znowu przeczytać szeptem, bo mi się tak podobało.
Dotyk Julii.
Tak myślisz?
A, nie!
On nie szeptem?
Nie szeptem, bo to ostatnio czytałam szeptem. Po angielsku.
Na twoją odpowiedzialność.
Dobra.
Yeah! Okej.
Czytałam ostatnio szeptem po angielsku i polecam.
Kto wlekł na śmierć?
Nie czytałam.
Trzecia część serii Więzi Labiryntu?
Zginął od postrzału w głowę.
Ej, to też jest taki spoiler!
Może...
Trzecia część serii.
No, może ten główny. Pewnie ten główny, bo to jest tak jak Niezgodna.
Thomas? Nie, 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 nie.
Albo ta laska.
Ja bym dała Newta.
Albo ta laska. Nie wiem, bo ja widziałam tylko pierwszą część filmu, a nie czytałam.
Dajmy Newta, ale to też jest spoiler.
Ten główny na pewno, bo trzecia część to ostatnia.
Nie, nie, on musi przeżyć. To jest Newta damy. A? Tak myślałam. Bo to jest taki, wiesz, drugoplanowy, oni zawsze giną.
Ej, ale najfajniejsi bohaterowie zawsze giną, to jest straszne.
No, ja to właśnie Newt i zajebisty jest. W jakim gatunku lubuje się Stephen King?
Stephen King. Jako pisanie, czy jako czytanie, bo nie wiem.
Horror.
Może lubi dramaty na przykład.
<laughs> Bo lubi komedię, a pisze horrory.
Nie znam. Nie znam Kinga, tak? Skąd mam wiedzieć? <laughs>
Teraz czytam Lśnienie, jak już mi się podoba, więc spodziewajcie się w kolejnym tym o 8 na 10?
Zobaczymy. 8 na 11.
11. 8 na 10.
Czekaj, zamknij. Gratulacje, masz sporą wiedzę o książkach. Widać, że lubisz czytać.
Książka. No. Dobra, to lecimy następny quiz. W której części Więzi Labiryntu ginie Thomas? On ginie?
Może wcale nie ginie, ale ja obstawiam, że umrze, bo to podobno jest takie samo jak...
Wcale nie ginie, on nie może zginąć.
Tak jak Niezgodna.
Niezgodna. Czytałam ją przecież.
No to ona umiera na końcu i to tak beznadziejnie, że żadne te wszystkie substancje, żadne nad nią działały, ona w ogóle była nieśmiertelna i potem koleś ją zastrzelił i ona umarła.
Czemu ja nie pamiętam takich rzeczy? <laughs> A! To było bez sensu.
Ja myślałam, że padnę z żenady, no nie.
To było bez sensu, to było...
<laughs> Ja myślałam, że padnę, serio.
Nie, ale on nie może, Thomas nie może zginąć. W ogóle ja nie czytałam tej książki, ale oglądałam film, ale nie!
Może też umiera, no co? No nie wiem, ja obstawiam, że umrze. O kurde, mógł umrzeć, ale do dupy.
Nie!
<laughs>
<laughs> Jak Jared poznał Melanie w Intruzie? W domu pasożytów, gdzie Melanie kradła jedzenie.
Wiesz czy nie wiesz? Tak.
Czytałam i książkę, oglądałam film.
Ale film był tragiczny.
Film do dupy.
Nawet nie próbujcie go oglądać.
Nie.
Straszne. Wasze serce umrze, jeśli go zobaczycie.
Zniszczycie sobie książkę. Jaki tytuł nosi przeróbka Zmierzchu?
Wampiry i świry.
Wampiry, świry, no.
Ale to jest film, a nie książka.
Ja
Książka, parodia to jest Zmrok.
kiedyś szukałam właśnie filmu, żeby sobie obejrzeć a nie, żeby obejrzeć Igrzyska. I natrafiłam na jakąś parodię i tak, wiesz, myślałam, że to jest to, nie?
Jest też parodia Igrzysk.
Oglądam, oglądam. Tam takie żarty, takie jakieś coś się działo, że ja tak sobie myślałam, czy ja oglądam dobry film, bo to chyba nie jest to.
Parodie są tak nieśmieszne.
Niby miało być śmieszne, ale w sumie nie było.
Wampiry świry. No, takie było to trochę niesmaczne, ale... Które z podanych niżej książek napisał Nicholas Sparks? To nie. Zostań, jeśli kochasz i ślub. Było coś chyba takiego.
Tego nie napisał.
No, bo wesela nie było. <laughs> Wesele napisał Wyspiański, nie?
To napisał i to też.
To też. Czyli to nie.
Zostań, jeśli kochasz, nie napisał Sparks.
Nie?
Nie.
Ach, bo to jest... Dobra, to i wciąż ją kocham i jesienna miłość.
Aha, że napisał, a ja myślałam, że nie napisał. Mówię, przecież tego nie napisał, tego nie.
<laughs> Jaka autorka wcieliła się w rolę Klary w filmie Dary Anioła? Na pewno nie Miley Cyrus. Ona chyba też nie. Lily Collins.
Lily Collins.
Ostatnio to oglądałam. To jest spoko.
Ona jest fajna ta aktorka.
Skąd pochodzi ten cytat? Ludzki rozum może usprawiedliwić każde zło, dlatego jest takie ważne, że nie polegamy na nim. He?
Ja to chyba czytałam. Też mi się wydaje, że niezgodna, ale ostatnią piosenkę też czytałam i nie wiem, czy to nie było.
Niezgodna?
Ale nie było tam takiego hasła, bo tam nie działo się takie rzeczy.
Nie, tam nie było, nie.
Niezgodna może. A widzicie?
A co oznaczało okej w książce Gwiazd naszych wina? Zawsze.
Zawsze.
Jakie imiona nosiły trolle z Hobbita? Ja pitole, nie pamiętam.
Nie wiem.
Oglądałam tylko film.
Ja też. I to tak, że mi się nie podobał w sumie.
Bert Rob Bob. Bert Rob Bob. Jacob Whitlam, William Bert Tom, William Stefan Kiri. To albo to bym dała. Co myślisz? William Bert Tom?
Nie wiem. Może.
Aaaa!
<laughs> Dobra jesteś.
Jaką moc miała Julia z dotyku Julii? Czekaj, bo czytam... Mi się teraz wali z takimi dwoma tymi. Nie, ona...
Zabijała. No tak.
Ej, ale gdzie czytałam? Co ja czytałam? Że laska miała władzę nad piorunami i...
No, Czerwona Królowa.
No! Ej, mi się to wszystko... Ej, ale patrz, twój wynik to 10 na 10.
Ej, 10.
Jesteśmy... <clears throat> Okej, więc jeśli chcecie więcej takich na przykład quizów, jeśli wam się to podoba,
Albo podeślijcie linki do tych quizów.
tak, będzie najłatwiej.
Podeślijcie linki do quizów.
<laughs> Tak, dokładnie.
Albo powiedzcie, jaką jest, ale jaki mieliście wynik w tych cytatach.
O, chwalcie się wynikami w komentarzach. I co? I to było na tyle, nie? Kochani, to tego, to...
Cieszymy się, że dotrwaliście do końca, ci, którzy tu jeszcze zostali.
No, bo to trochę będzie długi ten coś tak mi się wydawało.
Trochę się przytnie i będzie dobrze.
Więc co, kochani? Pa, pa!
Dzięki, na razie.